Rozmawiam z panem Edwardem Skiepko, pracownikiem dydaktycznym Szkoły Głównej Służby Pożarniczej. Jest pan autorem książki Instalacje przeciwpożarowe. Chciałam zapytać, co pan uważa, że jest szczególnie warte przemyślenia, podkreślenia przy projekcie instalacji chroniącej przed pożarem?
Instalacje przeciwpożarowe są to generalnie instalacje o tyle skomplikowane, że mamy do czynienia tutaj nie tylko z wymaganiami ściśle związanymi z instalacjami elektrycznymi, natomiast zawarte w projektach instalacji, instalacji przeciwpożarowych powinny być wymagania ochrony przeciwpożarowej. Myślę, że to jest najważniejsze w tych instalacjach i to wyróżnia te instalacje od instalacji powszechnie stosowanych w budynkach, instalacji elektrycznych.
Jak pan ocenia tegoroczny Energetab? Czy coś na przykład szczególnie zwróciło pana uwagę?
Szczególnie, szczególnie to pod kątem może tak pożarowym bardziej. Pewne firmy zwracają szczególną uwagę właśnie na połączenie instalacji elektrycznych z wymaganiami ochrony przeciwpożarowej. Myślę, że to zasługuje na szczególne podkreślenie na targach. No oprócz tego no spora, spora, bardzo duża ilość wystawców, którzy prezentują swoje wyroby i oczywiście wspaniała pogoda, która nam w tym roku dopisała.
Chcieliśmy również gratulować, ponieważ jest pan laureatem Nagrody Verba Docent, którą przyznaje miesięcznik Elektro.info. Dziękujemy za rozmowę i mam nadzieję, że zobaczymy się na przyszłorocznym Energetabie.
Ja również bardzo dziękuję i do zobaczenia.
T V Elektro, Aleksandra Skarżyńska.